Codziennie dochodzi do wielu zdarzeń. Pobicia, bójki, porwania i kradzieże. Dynamiczne pościgi, interwencje i poszukiwania. To wszystko znajdziecie w nowym odcinku Służb w akcji. Tragedia w Kargowej wstrząsnęła lokalną społecznością i wywołała kontrowersje wokół decyzji sądu. Dwudziestodwuletni kierowca śmiertelnie potrącił trzy kobiety. Prokuratura domagała się jego tymczasowego aresztowania. Sąd rejonowy odmówił, argumentując swoją decyzję. Jednak prokuratura nie zgadza się z tym werdyktem. Potrącone kobiety były w wieku dwadzieścia osiem, czterdzieści sześć i siedemdziesiąt dwa lata. Najstraszniejsze w tym wypadku jest to, że ofiary były rodziną. To wnuczka, córka i babcia. Kobiety brały udział w festynie, który odbywał się w pobliżu. Przechodziły przez jezdnię w miejscu niedozwolonym. Kierowca, choć trzeźwy, według podejrzeń prokuratury miał znacznie przekroczyć dozwoloną prędkość. Pobrano od niego również krew do dalszych badań. Na wyniki badań toksykologicznych trzeba jeszcze poczekać. Wszystkie trzy kobiety poniosły śmierć. Dwudziestoośmiolatka osierociła czwórkę dzieci. Jedno z nich i jej mąż mieli być też świadkami wypadku. Sprawa trafi teraz do sądu okręgowego, który rozpatrzy zażalenie prokuratury i podejmie ostateczną decyzję w sprawie aresztu dla kierowcy. Czy sąd uzna argumenty prokuratury i zdecyduje o tymczasowym aresztowaniu? Będziemy wracać do sprawy.